Dzień dobry, witam każdego bardzo serdecznie. Dzisiaj nadszedł moment, a raczej dzień, w którym zrobimy tatuaż. Dlatego też, kochani, jesteśmy w najlepszym studiu w Radomiu, czyli w Sky Tattoo. Wpadajcie do nich na Instagrama, bo robią fajne rzeczy, bardzo fajne rzeczy. No i napiszcie, że jesteście ode mnie, wpadajcie też do mnie na Instagrama, macie go na klacie i będzie super. Także ja nie będę przedłużał, zabiorę was do studia, pokażę wam, jak to wygląda i działamy. Dobra, słuchajcie, żeby was troszkę wciągnąć w temat i żeby ktoś wam bardziej profesjonalnie o tym opowiedział, jesteśmy z Pawłem, z właścicielem studia.
Ania, siedź tam 10 minut, nie wychodź. <laughs>
Pierwsze w sumie pytanie, co charakteryzuje jakby wasze studio i co jest za tym, żeby przyjść tu i to tutaj zrobić dziarkę?
No, najważniejsze przecież jest poziom tatuowania. To raz. Dwa, każdy z naszych artystów doświadczenie, czyli każdy z naszych artystów w Polsce lub za granicą zdobył jakąś nagrodę. Ilość artystów, która u nas pracuje, obecnie jest 7 artystów, też przemawia za tym, pokazuje, że jesteśmy doceniani.
Mhm.
No i bardzo ważna sprawa, czyli to, że tak naprawdę każdy klient, który do nas przychodzi, dostaje kawał sztuki.
No tak, no nie ma co mówić, bo tatuaże to jest jednak swojego rodzaju sztuka.
Masz to na całe życie, jest za tym oczywiście pieniądz, pieniądz jest na drugim planie, ale oczywiście tych artystów trzeba nagrodzić również finansowo.
No wiadomo.
Ale my też zwracamy się, część tych pieniędzy właśnie zwracać to, co zaczęliśmy mówić. Pomagać, charytatywnie dużo pomagamy bardzo i wspieramy dużo ten radomski sport.
No i to jest też bardzo fajne, bo
Także macie poczucie tego, że nie jest to, że te pieniądze idą na nasze jakieś tam potrzeby głupie i tak dalej, że te pieniądze rozwalamy. Kupę naprawdę 20-30% z tego naszego całego zarobku przychodzi na pomoc charytatywną.
jak dla mnie fajna sprawa.
No i mamy bardzo dużo też klientów z całej Polski. To nie są klienci tylko z Radomia, chociaż to jest jakieś 60%, 40% naszych klientów są klienci z całej Polski, więc bardzo to jest dla nas dużą nagrodą, jeżeli ktoś przyjeżdża z Katowic, ze Szczecina czy z Olsztyna, kawał drogi poświęca, nocuje tutaj dwie doby i robi nas tatuaż.
To też o czymś świadczy. Jednak kawał drogi.
To jest wielka dla nas nagroda i wyróżnienie.
No to już widzowie wiecie dlaczego dzisiaj robimy tu tatuaż. Dobra, nie będę wam przedłużał, lecimy wybierać wzór. Jak wzór będzie gotowy, jeszcze wam go nie będę pokazywał, dopiero jak będę miał kalkę na ręce, to wam ją pokażę. No i sami ocenicie, jak to wygląda. Potem wam pokażę zrobiony tatuaż, reakcję mamy, taty, wszystkich, Nikoli. No i no. No i dobra, w sumie kalka zrobiona. No jaram się wciul. Mega mi siedzi, powiem wam szczerze. Zmieniliśmy wzór chwilę przed tatuażem na jednak Itachiego. I w sumie uważam to za dobrą decyzję. Czuję się jak na pobieraniu krwi. Generalnie bardzo nie lubię igieł.
Ja też.
Ale podobno idzie się przyzwyczaić po chwili.
No.
No nie jest źle. Nie no dobra, trochę boli. <laughs>
I to jest takie miejsce, wiesz, co nie bardzo.
Aha, okej.
Ja zawsze mówię, co jeden rękaw jest dobrze, ale dwa lepiej. <laughs> Zawsze tak.
Dobra, witam się z wami już godzinkę później. Boli jak cholera, ale daję radę. No i działamy dalej. Staram się nie robić przerw, bo po każdej przerwie boli jeszcze bardziej, ale jakoś damy radę. Tak jak też mówiliśmy o tym wsparciu dla sportu, możecie zobaczyć zresztą, ile jest pucharów, ile jest wszystkiego. Tu jak ktoś poznaje, jest dużo, dużo sportowców. No jest dużo zawodników.
Juras, Juras jest.
O, jest Juras, tylko gdzie, bo... A, jest Juras, jest i Juras. Oczywiście, słuchajcie, w studiu są utrzymane standardy czystości. Wszyscy, którzy są tatuowani, znajdują się w maskach, tak samo tatuatorzy. Dlatego nie macie się co martwić, wszystko jest jak być powinno. Drodzy widzowie, godzina 18:20. Ja jeszcze tak boję się troszkę ruszać ręką, dlatego że no jeszcze mnie troszkę boli. Szybko się jakoś uwinęliśmy z tym. Pokażę wam już jakby całość w domu i zobaczymy się też troszkę później. No i co? Wpadajcie jeszcze raz tutaj. Tu się Instagram wyświetla, gdzieś tutaj na paluszkach. Jak po tym odcinku wbijemy 10 tysięcy, to co możemy zrobić?
Dajemy rabat jakiś.
No dajemy... O, może wiem, mam pomysł.
Dajemy 10.
Dla osoby, która zaobserwuje jako 10-tysięczna i nagra, możemy na przykład zrobić jakiś większy rabat, nie?
Porządny rabat, 40% na pewno, jak nie lepiej.
No to jak ktoś jest z Radomia, czy w ogóle chce zrobić fajny tatuaż, polujcie na 10-tysięcznego followa i pamiętajcie, że gdy followujecie, nagrywajcie ekran najlepiej, żebyśmy mogli jak gdyby sprawdzić na pewno i zweryfikować, kto był tym 10-tysięcznym followem. No i jakoś to ogarniemy, ale no tatuaż za minus 40%, no to dobra zniżka, dobra zniżka.
To już dobra zniżka.
No co, dziękuję jeszcze raz za tatuaż.
Ja bardzo dziękuję. Dzielny byłeś, dobra robota.
Widzimy się, jak tam będę się goił. Oczywiście też, jak robicie tutaj tatuaż, to jak macie jakieś pytania, to śmiało możecie przychodzić, nie? Jak nie wiecie, jak coś się goi, czy coś w tym stylu, to przychodzicie, pokazujecie i macie od razu pomoc.
Jasne. Po to jestem.
No i chyba to wszystko. Lecimy zobaczyć reakcję mamy, taty, Blanki, Nikoli, wszystkich. Wpadajcie jeszcze raz do Sky Tattoo, wpadajcie do mnie. No i widzimy się w reakcji.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dobra, mamo, czas na twoją reakcję, możesz Nie, weź za rekaw podciągnij, no.
Nie, no zajebiste.
Ale nie widać tak przez ten.
Widać, ja to widzę. Mikołaj, ja też miałam tatuaż zrobiony.
No.
Piękny. Zazdroszczę ci też sobie taki.
Blania!
No, ładnie.
Blanka.
Przecież serduszko miało być.
Synu, ja cię zazdroszczę. Też chciałam.
No Agnes prankowała.
<laughs> Serduszko miało być.
Co powiesz?
Fajne.
Fajne?
No.
Serio? Podoba ci się?
Ale te łzy, jakie te oczy piękne. No.
Bardzo ładnie.
Fajne.
Chciałabyś taki?
Ja bym chciała.
Nie.
Ja bym chciała mi się za...
To obejrzyj, obejrzyj.
Mama, pokaż plecy.
Obejrzyj, obejrzyj pierw Naruto, a potem sobie rób takie. Nikola, ale musisz zamknąć oczy. Chodź, obróć się tyłem. Obróć się tyłem i stań tak. No chodź, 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 bo to jest schowane. Stoisz tak, więc tak. Ale zamknij oczy, żebyś nie patrzyła, naprawdę.
No ale mam się odwrócić?
Załóż. Dobra. Tak, stój tak i nie patrz w nic, i nie patrz w nic. Wczoraj ci starałem się podpowiedzieć, nie? Co może mieć 14,5 cm? Pytałeś się, czy masz to w domu? Odpowiedziałem ci, że masz to w domu, a raczej ktoś od ciebie ma to z domu. I dlaczego czasami jest w twoim pokoju? Bo czasami twój tata wchodzi do pokoju. A co twój tata ma? Dobra, odwróć się. Odwróć się.
Nie, ty tego nie zrobiłeś.
No, ała, zostaw. Ała, zostaw. Nie rób tak.
No pokaż!
No nie, nie rób tak. Ale nie rób tak, bo mam posmarowane, nie rób tak, bo jeszcze boli.
Przecież widzę, że to jest naklejka.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Troszkę później niż widzieliśmy się przed chwilą. U mnie troszkę czasu minęło, u Was kilka sekund. I dzisiaj mogę Wam już pokazać praktycznie w pełni wygojony tatuaż. W sumie nie wiem, czy się coś w nim zmieniło, dajcie znać. Wygląda tak samo, dbałem o niego, bardzo dalej dbam zresztą. Bo przez pierwsze półtora tygodnia tak naprawdę chodziłem w opatrunku. Myłem go cały czas szarym mydłem, smarowałem tą maścią, kremem, wszystkim, co dostałem i co było mi zalecane w Sky Tattoo. Tak też postępowałem, no i tatuaż zagoił się praktycznie już w 100%, bezbłędnie można powiedzieć, bo nie ma żadnych ubytków, nie ma nic, wszystko jest tak, jak być powinno. Kurczę, miałem troszkę inną koncepcję na ten film, ale wyszło jak wyszło. Cieszę się, że mogę wam w końcu pokazać tą dziarę, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale czy na Instastory, czy w ogóle gdziekolwiek cały czas chowałem tą rękę i wielokrotnie miałem tak, że na przykład sięgałem po coś na story i mówię, o nie, to ta ręka i mówię, dobra, jeszcze raz story i po prostu drugą ręką to musiałem robić. To było takie dość, dość męczące i dość średnie dla mnie. Tak samo nie mogłem robić zdjęć, a była fajna pogoda, czy Nikola musiała uważać na Instastory, ale kto był czujny, to w sumie zauważył, że tam na niektórych filmach było troszkę widać tatuażu, bo takie smaczki wam zostawiałem. Czy na Instagramie Nikoli, gdzie mamy zdjęcie w wannie, słusznie dużo z was zauważyło, że mam tatuaż. Było go widać dosłownie, nie wiem, jak mam tak, to tak delikatnie po prostu wystawał, o tak powiedzmy, nie? I dużo z was jednak to zauważyło, więc się cieszę, że jesteście sprytni, bystrzy.
Bardzo fajnie. Aczkolwiek nie odnosiłem się do tego, żebyście mieli smaczek i żebyście czekali właśnie na ten film. Co wam chciałem jeszcze powiedzieć? Zapraszam do Sky Tattoo, bo wykonali kawał, ale to kawał wielkiej roboty. Jestem mega szczęśliwy z ich usług. Pamiętajcie, 10-tysięczny followers dostaje minus 40% rabatu. O kurde, mi łza poleciała. No i co, jeżeli chcecie, żebym robił więcej dziar, dajcie znać w komentarzu. Napiszcie, teraz sobie tak postoję, żebyście widzieli dziarkę, niby się drapie po głowie. Dajcie znać, jak chcecie więcej po prostu, więcej takich filmów z dziarania. Ja jestem chętny, żeby nagrać jakieś odcinki na przykład z wspólnej dziary z Nikolą, czy coś tego typu, więc jak będziecie chcieli więcej dziarania na kanale, albo zróbmy tak, na 600, nie, na 200 tysięcy na Instagramie wydziaram sobie nick losowego widza. To jest dobre, to jest dobre. Dajcie znać, czy chcecie. Lecę, bo mam troszkę roboty. Dzięki, że oglądaliście ten film. Kurde. Wpadajcie do Sky Tattoo, macie link w opisie, wpadajcie do mnie i będzie super. Trzymajcie się. Nara. W ogóle możesz opowiedzieć genezę, jak to się stało, że jesteś w tym miejscu, masz studio tatuażu? Bo jak widać, tatuaży ci nie brakuje.
No, <laughs> nie brakuje. Mam 40 lat, pierwszy tatuaż sobie zrobiłem, jak miałem 16.
Wcześniej.
Ale powiem wam, szybko minęło, od tego 16 <laughs> roku życia do 40 to minęło jak 3 lata. Jak to się stało? W ogóle pomysł był spontaniczny. Od pomysłu do otwarcia minęły 3 tygodnie. Tak naprawdę.
Szybko. Szybkie działania.
Jesteśmy tutaj już 4 lata. Szybko to się wszystko rozwinęło. Mam super zespół, to chciałem podkreślić, że bardzo dobrze się dogadujemy i fajna atmosfera jest, to jest bardzo mega, mega ważne w tym salonie.
No to też najważniejsze, nie? Bo jak tatuażysta przychodzi do pracy, gdzie ma fajną atmosferę, to najlepiej mu się, to na pewno lepiej mu się pracuje i też jego praca jest lepsza, nie?
Tak. Tak.
Bo jak robisz coś wokół ludzi, których lubisz, no to robi ci się to zawsze lepiej i przyjemniej.
No i zgadza się. No i tutaj jest nas 8 osób, tych pracowników i 8 osób spotykamy się 6 dni w tygodniu, więc musimy mieć dobrze wszystko dobrane i dobre humory, żeby to wszystko fajnie działało.
A to też fajne, bo jak wy macie ogólnie dobry kontakt i tak dalej, no to przez to, że jest taka atmosfera, dobrze to działa na klienta, nie? Że tak.
Szybciej się robi projekt, fajniejsza jest atmosfera, mniej boli. <laughs>
Przychodzicie i jakby wchodzicie w tą atmosferę i macie, po prostu cieszycie się, że tu jesteście, a nie gdzieś tam, wiesz, jakbyście nie byli zgranym zespołem, że zaraz byście przyszli i mieli jakieś myśli, że co ja tu robię, jak wiecie, trafiacie nieraz do złego fryzjera, czy pójdziecie do innego niż zawsze i zawsze macie takie obawy, to tutaj raczej wydaje mi się, że na 100% wchodząc będziecie mieli w głowie, że jesteście w tym miejscu, w którym być powinniście.
Dokładnie, dokładnie.
Pewnie też się zastanawiacie, jak się skontaktować tutaj z waszym studiem. No ja na przykład napisałem na Instagrama po prostu i się zgadaliśmy, umówiliśmy się, zgadaliśmy się zresztą, no widzicie, i tak to wyglądało.
Najszybciej przez Instagrama, Messengera zadzwonić. Jak chcecie, oczywiście osobiście też zapraszam.
No i się umawiajcie na tatuaż, bo to jest miejsce, w którym powinniście zrobić tatuaż.